Siema, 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 pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł, a dzisiaj gramy znowu w Piggy. Tak. Przyjdziemy jeszcze i tyle wystarczy. Dzisiaj gramy sobie w rozdział szósty oczywiście, rzecz jasna. Jeżeli chcielibyście więcej kontentów z Piggy, to zostawcie łapkę w górę. Ogólnie, jeżeli chcielibyście więcej kontentu z Robloxa. I co? Przechodzimy do gry. Trochę za późno zapauzowałem nagranie, ale ogólnie dialog mówił o tym, że przyjaciółka nasza mówiła o tym, że fajnie, że się już obudziłeś. Tu nie jest bezpiecznie i zaczęła się gra. Teraz mówiła, że Mister P czeka na dachu. No to miejsce jest niebezpieczne. Let's go! Piggy się tam respi, nie? Tak. Tak. Uuu! O, się go przestraszyłem. Uuu, lecimy! Lecimy szybko, młotek! Nie wziąłem młotka. Bierz młotek. Spieprzaj! O Jezu, jeszcze będę. Źle kliknę. Tutaj idziemy, tutaj idziemy. Dobra, nieźle. O, o. Nie! Nie chciałem tego sprinta włączać. Jak już włączyłem, to włączyłem, trudno. Tutaj? A tutaj jest to! A! Po deskę idziemy. Tam jest. Nie, on tutaj przyszedł! Nie wysyłajcie mi nic teraz na Facebooka, bo usunę konto inaczej. Nie wiem, czy nie popełniłem. Nie popełniłem błędu. O! Uciekamy, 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 uciekamy! Zaraz włączę co najwyżej niewidzialność. Ostatni raz, kiedy będę potrzebował młotka. Uch. <clears throat> Nie ma tu nic. Gówno tu jest. Mam niebieską kartę. Gdzie niebieska karta? Gdzie niebieska karta? Tam jest blueprint w ogóle. Nie, w ogóle to nie jest RNG. AM drzwi, AM drzwi! To jest na dole przecież. Ale nie, muszę to zebrać. Zjesz. Uhu. Uhu. O, to jest to fajne, ale nie będę grał z ludźmi chyba w Piggy. Będę grał zawsze solo. Jak sobie nie będę radził, to nie wiem. To coś chciałem. Będę kupywał heaty! Nie ma. Tutaj? Tutaj nie. Green key card tam był. Była zielona karta. <clears throat> Najpierw chcę włożyć to. Dobra. Utknąć. Uhu. Uhu. Lecimy, lecimy. Nie ma czasu do stracenia. Gdzie ja tu zieloną kartę widziałem? Tu nie. Teraz dopiero wie, że chodzę. Że gdzieś tu jestem w sensie. Dobra, przejdę to na luzie, ale <laughs> się boję, że on mi z dupy gdzieś wyskoczy i mnie zje. To są ostatnia rzecz, jakiej potrzebowałem. Minutes raft time. Let's go. Let's go. Szybko. Biegniemy z tym kluczem w łapie. Żeby tylko nie spadle. Jest! Łatwo! Łatwo! Łatwiutko! Oni uciekli bez nas. <clears throat> Potrzebujemy znaleźć innego wyjścia, innej ucieczki. Myślę, że masz rację.
Bani, nadchodzisz? Idziesz? Tak, idę. Musiałem to zrobić dla naszego dobra. Pan P. Musiałem to zrobić dla naszego dobra. Podpisano pan P. Nie no, dobra. Przeszedłem szósty rozdział w Piggy. Przeszedłem szósty rozdział w Piggy. Dobra. Czy kupować dzisiaj jakiegoś skina? Mam dużo skinów w tej grze. Mam Zizi nawet. Zebrę. Mam dużo skinów. Ale tylko jednego skina z księgi drugiej na to wychodzi. Będziemy zbierali na tego Kraxicorda będziemy zbierali za 700. A skins extra? Mamy Polej. Mamy Poleja, to jest ogólnie OG skin z 2020. Mam OG skina. O, i chyba Glena kupimy też. Chyba Glena pierwszego kupię, mi się wydaje. W każdym razie te skiny na pewno kupię, te wszystkie, te 5 tutaj za 500. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku z czegokolwiek, nie wiem. Wymyślę pewnie coś, albo będzie to siódmy rozdział z Piggy. Siemanara.